Zabranie mu miecza i zabicie go.
Taking his sword away and then slicing him or cutting him.
級チャンピオンのマイク・タイソンさんが
Później w budynku dojo sensei Takeno powiedział, że znakomity bokser i mistrz świata wagi superciężkiej Mike Tyson był wielkim fanem stylu Aikido. Tyson był zafascynowany płynnymi ruchami oraz pracą nóg zawodników Aikido. Spytałem senseja Takeno, czy jego zdaniem Aikido jest skuteczniejszy od boksu.
わかりませんよね。これはボクシングはボクシング、合気道は合気道、柔道は柔道、空手は空手、みんな違います。Different. Yes.
They're all, they're all different arts, and it's possible to say what would have
Te style są zupełnie inne, nie można przewidzieć, co by się stało.
The Yoshinkan wasn't the only dojo that taught Aikido.
Yoshinkan nie jest jedynym dojo, w którym uczy się Aikido.
Back in Tokyo, I had a rendezvous with Japan's first Aikido school.
Wracam do Tokio, gdzie jestem umówiony na spotkanie w najlepszej szkole Aikido w Japonii.
I'm walking down a small street in Shinjuku to the Aikikai Hombu Dojo.
Idę niewielką uliczką w dzielnicy Shinjuku do Aikikai Hombu Dojo.
This right here is where it all started.
To tutaj wszystko się zaczęło.
It's known as the Mecca of Aikido.
To miejsce to prawdziwa mekka Aikido.
Aikido is a modern martial art with ancient roots.
Dzisiejsze Aikido ma korzenie w zamierzchłej przeszłości.
It all started with this man right here, Morihei Ueshiba, a martial arts scientist in his own right.
Wszystko zaczęło się tutaj, od tego człowieka. Oto Morihei Ueshiba, który zajął się Aikido w sposób naukowy. Morihei Ueshiba wiódł ciekawe życie. Trenował kilka różnych sztuk walki, aż w końcu stworzył Aikido, będące połączeniem filozofii japońskiego wojownika z płynnością ruchów. W dojo spotkałem się z wnukiem twórcy Aikido, Moriteru Ueshiba Doshu, który wraz ze swoim ojcem, Kisomaru, przyczynił się do popularyzacji tej sztuki walki. Dzięki nim Aikido uprawia dziś ponad milion ludzi na całym świecie. Ueshiba był geniuszem i opracował setki ruchów, z których żaden nie wymaga siły. Wszystko jest kwestią techniki. Wciąż byłem ciekaw, jak adepci Aikido wykorzystują siłę napastnika przeciw niemu samemu, więc postanowiłem dowiedzieć się więcej.